Dzień dobry, witam wszystkich po weekendzie. Mamy poniedziałek, 13 dzień stycznia, 12 wybiła, zaczynamy nasze spotkanie. Szybciutko dajcie znać proszę na czacie, czy widać, czy słychać. Pamiętajcie, że wszystko to, co mówię, pokazuję, ma charakter edukacyjny, nie są to porady, nie są też to żadne rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Inwestowanie wiąże się z ryzykiem. Proszę o tym pamiętać i proszę też pamiętać, że jutro, godzina 18, bardzo ważne spotkanie, próbka umiejętności i systemów, skuteczności systemów, do których będziecie mieli dostęp w ramach wirtualnego trading roomu, już pokazuję na Twitterze od kilku dni. Między innymi dzisiaj, jak zbierałem na indeksach dużymi pozycjami dniówki, już można powiedzieć, że dniówka została wykonana, więc taką koncepcję cały czas, jak widzicie, się przygotowujemy i będziemy wdrażali. No i ten wirtualny trading room chyba odpalimy, ale o tym porozmawiamy sobie jutro o godzinie 18, wtorek, 14 dzień stycznia, dokładnie godzina 18, także zaproszenie macie na czacie i też powiem oczywiście więcej o założeniach projektu, jakbym to widział, do czego otrzymacie dostępy, na jak długo, jak będzie wyglądała forma nauki, bo zmieniamy koncepcję od tej, wiecie, takiej tradycyjnej ucz się i zarabiaj na zarabiaj i ucz się, czyli od razu wchodzimy na praktykę, a pewne rzeczy będziemy dopowiadali później, więc mam nadzieję, że też to przyspieszy po prostu cały proces nauki, no i opanowania, tak, i narzędzi, wskaźników tych systemów. Tak żeby od razu ćwiczyć na żywym rynku, no bo ta nauka jest wtedy najlepsza. Jeżeli chodzi o sytuację techniczną, zaczynamy od Bitcoina. Tutaj statystyka przełamania tego mierzenia wewnętrznego już gdzieś no, pokazuje, że pewnie to się wydarzy. Niestety, ale ten wolumen tutaj przyspiesza. Na razie widzimy, że jest tendencja narastająca, ale jest czerwono, czyli ta przewaga widzę, że jest cały czas.
No proszę zwrócić uwagę, że 886 już jest nadbijane, a to jest bardzo ważna informacja, że jeżeli ten poziom jest nadbijany, no to tutaj piszecie, że jest za cicho, ja też tak nie krzyczę, troszkę oszczędzam głos przed tymi sesjami live, które Was czekają już w najbliższym czasie, ale mam nadzieję, że jest ok. Dajcie znać, czy zawsze można troszkę podgłośnić, nie? I będzie ok. Nie mogę też za bardzo przesterować, bo wtedy będzie trzeszczeć mikrofon i powiecie, że jest za głośno, nie? No mam nadzieję, że jest ok. Tutaj przełamanie tego poziomu 92 tysiące na dobre, czyli wybicie ostatniego mierzenia wewnętrznego, duża szansa, że spowoduje po pierwsze panikę, po drugie przyspieszenie, czyli tutaj widzimy, że te mierzenia zewnętrzne, one są kolejno na tych poziomach 90, tam nawet troszeczkę poniżej 90 tysięcy, 161,8 jest na 88 300. No i tutaj tego przyspieszenia, tej chwilowej paniki się troszeczkę obawiam, więc tak to wygląda. Bardzo ważny poziom, ale przy tym mocnym wolumenie podażowym i narastającym, bo jednak tendencja jest, widzimy, coraz to większa. No to niestety, ale prawdopodobnie nowy dołek, czyli ten dołek z 9 stycznia zostanie wybity. Jeżeli chodzi o indeksy amerykańskie, zobaczymy S&P. Tutaj mamy też tendencję, co prawda łapałem ten dołek, no bo oczywiście są te poziomy, które uważam, że będą do wyjęcia, przynajmniej scalpingowo. Też prosiliście o to, żebym wyjaśnił, na co były te wejścia na indeksach, dlaczego dołek łapałem, dlaczego łapałem spadający nóż. No jeżeli ktoś jeszcze nie ma opanowanych technik, to faktycznie tego mierzenia mógł nie widzieć. No a poziom 161 oczywiście jest obowiązkowy. Dołek był pięknie, tutaj ten poziom się no niemalże przykleił do indeksu S&P. Widoczne jest to też na innych indeksach. Tutaj mamy 5770, jest odreagowanie, tylko nie ma wolumenu, prawda? Pamiętajcie, że ten wolumen w scalpingu często jest opóźniony. Tutaj spodziewam się takiej reakcji na zasadzie one-to-one, bo troszkę się obawiam też wejścia Stanów, czyli sesji amerykańskiej, no, na zasadzie wypełnienia geometrii 1 do 1 i dalej spadamy, bo otoczenie cały czas, przypominam, jest jeszcze dalej podażowe. Tutaj biorąc pod uwagę 5823 jest takim potencjalnym setupem typowo na one-to-one. Mamy też mierzenie FIBO, zobaczcie, bardzo blisko, więc może być to podbicie, ale wcale nie musi być zbyt duże. Podobnie na Nasdaqu, tutaj też te poziomy jeszcze uważam, że one mogą być nawet gdzieś tam testowane, tak? Chociaż pięknie to 161 zadziałało. Tutaj też jest taka zasada właśnie w scalpingu, zasada pierwszego ZZB, tak? Czy pierwszego dołka, ostatniego dołka. Jeżeli był ten poziom jakimś punktem odniesienia, taki dołek był, to był 10 dzień stycznia, to on może być przetestowany na zasadzie ZZB, tak? Czyli takie schody cenowe. No i ten poziom widzimy 20 653, czyli dojście do ZZB, prawda? No ale ten poziom tutaj cały czas Nasdaqa może trzymać. Jeżeli chodzi o Dow Jonesa, zaraz zobaczymy, na Dow Jonesie wygląda to technicznie troszeczkę inaczej, bo jak sprawdzimy to podbicie i pomierzymy zewnętrznie, to widzimy, że rynek faktycznie przykleił się do poziomu, ale nie do 161, tylko do 127, tak? I ten poziom na 41 673 jest trzymany, ale 161 jest niżej, 41 569 uważałbym, bo może być jeszcze takie zrzucenie nawet na sesji amerykańskiej. Chwilowa panika, dojście do 161 i taką fałkę mogą zrobić, tak? Czyli zejście w jedną, taka akcja, reakcja, nie? Reakcja odbicia. Więc to jest jeden z pomysłów na takie dosyć ciężkie, agresywne wejścia, no ale te poziomy widzimy, że na chwilę obecną indeksy trzymają, więc nie muszę powiedzieć, że tam dołki są przypadkowe, absolutnie nie są, więc te poziomy na tę sesję mogą okazać się dosyć ważne. Jeżeli chodzi o DAX-a, zobaczymy, jak tutaj sytuacja wygląda. Tu mamy POFA. Na pewno mierzenie ostatniej fali mi się podoba, bo tam jest mały fi, czyli 61. Pięknie się cena przymierza już do tego poziomu. Zobaczcie, ta pierwsza reakcja była, nawet ta świeca popytowa zielona, malutka by się wydawało, no ale reakcję spowodowała, tak? Odbicie na 61 scalpingowe było w takim ujęciu intradayowym, czy tam nawet kilkudniowym. Oczywiście może być to początek budowania się formacji, jakiejś większej formacji harmonicznej, czyli to odbicie na fali BC może być mniejsze i układ Gartleya z tego może powstać. Więc tutaj punkt D na 19 920 do obserwacji, no ale na chwilę obecną to 61,8 też tę mniejszą lub większą falę BC, czyli falę odbicia chwilową może spowodować, więc proszę o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o złoto, sprawdzamy 61, pamiętajmy, na złocie dobrze działa, ale tu bardziej pod układ, czy pod formację harmoniczną mierzymy cały ten ruch, mamy 50, 61, oczywiście rynek widzi, no bo na złocie ten poziom działa bardzo dobrze, ale jakbyśmy tak spojrzeli troszeczkę szerzej, w większym kontekście, to widać doskonale, że układ harmoniczny jest niżej. Nawet bym powiedział, że jest lepiej potwierdzony. Zobaczcie, te dołki tutaj w postaci właśnie tych zrzutek takich, które były 8 stycznia, na zasadzie właśnie biegunowości, tak, bo ten poziom wcześniej był oporem, po przebiciu staje się wsparciem. To wszyscy wiemy. No i mamy tutaj punkt D, zakończenie potencjalnego układu 2670, tak to technicznie wygląda. Jeżeli chodzi o silver, zobaczmy, no tutaj mocniejsze tąpnięcie, nawet jakaś akcja z podaży jest, widzę, taka bardziej widoczna. Tylko pytanie, czy to nie było zrzucenie pod FIBO. Zaraz się dowiemy. No, widzę, że to jest takie przygotowanie właśnie pod może taki układ troszeczkę, on będzie tutaj szerszy, jeżeli chodzi o czas, prawda, realizacji, no bo widać, że się rozciąga w czasie, ale może być też oczywiście układ harmoniczny z tego jak najbardziej. 29,67 mamy punkt D, a tu mamy punkt B pomocniczy. Jeżeli chodzi o ropę WTI, zaraz zobaczymy. Tak, pierwsze dywergencje, pierwsze ostrzeżenie, zobaczcie, szczyt, szczyt, szczyt i mamy już malejącą tendencję, więc to jest dla mnie taka informacja, że te wzrosty na ropie WTI one mogą wyhamowywać. Zobaczymy na mniejszych interwałach, czy będzie to do zbierania, czy nie. Myślę, że tak. Zobaczcie, podwójna, potrójna <laughs> nawet dywergencja. Ciekawie to wygląda. Tutaj wszelkiego rodzaju właśnie podbicia, taka lokalna blokada będzie na głowie z ramionami. Też to proszę obserwować. No, na sesji amerykańskiej najlepiej surowce, towary się zachowują, no bo z racji tego, że są kwotowane w dolarze, czyli tutaj jak wchodzi waluta amerykańska, jak wchodzą Stany, Ameryka do gry, no to wiadomo, że te ruchy są mocniejsze i większa zmienność, dynamika. No i tutaj taka blokada właśnie wypełniając ten setup głowy z ramionami, lewe ramię, głowa i tutaj prawe na 78,33 może być. Może być, więc tutaj ciekawy motyw z tą podwójną dywergencją. Ania, proponujesz kakao, żebym nie zapomniał, no to od razu za pamięci sprawdzimy. Ok, co my tutaj mamy? Tendencję spadkową. Chyba mówiliśmy tutaj o takim układzie. Zaraz zobaczymy, czy tutaj nie będzie taki lokalny układ Butterfly'a. Sprawdzimy, bo tutaj powinny wejść dwa mierzenia, dwa zewnętrzne. Pierwsze już widać, drugie dokładam. Tak, widzę, że coś tutaj faktycznie się znajduje. Na 161 mamy tutaj i 127, czyli ten układ z punktem D, tak, układ zewnętrzny, X na dole, B, punkt C, zaraz sprawdzimy, B, C i punkt D tutaj, dokładnie. Bardzo ładnie to wygląda, 10 100, 10 020, 30, więc jakby ten dołek no jeszcze jest przed nami. Tutaj widzę, że bardzo ładne jest ułożenie i połączenie tych zewnętrznych mierzeń, tworząc taki klaster, czy dodatkowe potwierdzenie mówiące o tym, że ten dołek z technicznego punktu widzenia może być po prostu ważny. Jeżeli chodzi o gaz ziemny, tutaj mówiliśmy ostatnio na niedzielną odprawie, że idziemy w FTS-a, czyli w te poziomy małe i duże FI. Jedynie przypomnę, no bo setup zgodnie z projekcją się wypełnia, nie ma żadnego zaskoczenia, te poziomy one są przed nami, więc jak to się mówi, są gdzieś do zaksięgowania i rynek, no prawdopodobnie tutaj widzimy tutaj delikatnie gdzieś tam próbuje nadbicia, natomiast utrzymanie jest najważniejsze, prawda? Czy tutaj walka o te poziomy 3,65 będzie najważniejsza. Jeżeli chodzi o, <clears throat> przepraszam, o waluty, no dolar zgodnie z planem, tak, na 4,31 by się chciało powiedzieć, no fajnie by było, jakby poszedł tam od razu, prawda, to jest to szerokie mierzenie z W1, ten układ Gartleya, taki potężny, natomiast po drodze oczywiście mogą być cofki, tak, tutaj już widzimy, że rynek przymierza się do wypełnienia układu, czyli takiej pierwszej cofki możemy się spodziewać na 127,2, no bo to stworzy się układ motyla, już Wam pokazuję. O właśnie, tu mamy pierwsze możliwe odbicie na 4,21 i 11, potem 4,25, 161. No uważałbym, tak, punkt D tutaj, czy tam można sobie nazwać tak roboczo D1 i D2, czyli pierwszy punkt D tu, drugi D wyżej na kolejnym mierzeniu. Jeżeli chodzi o waluty, no to tutaj te dołki widzimy, że no gdzieś tam prawdopodobnie Ja je próbowałem oczywiście łapać, natomiast chodzi o to, że mogą być testowane, prawda? Dlatego sam setup bez wolumenu, co często powtarzam, że ta zgodność jest naprawdę kluczowa w Fibonacci fale wolumen, ona powinna być zachowana, więc wiecie, scalping scalpingiem, ale potwierdzenia i zasady też muszą być, dlatego będę się przymierzał do tych dołków, do łapania spadających noży, czy po prostu tych minimów, tak, na poziomach FIBO, ale troszeczkę niżej na tym ponownym teście, na te ponowne testy na walutach uważam, że nastąpią, przynajmniej będę na to czekał i obserwował. 1,0166 na euro-dolarze, czyli mowa o tym mierzeniu 161, no i piękny układ harmoniczny. Natomiast na funcie sytuacja tutaj z D1, ona jest troszeczkę bardziej wymagająca, <clears throat> bo tutaj wchodzi takie szerokie mierzenie Claytona, korekty claytonowskiej. Tu mamy jedno, tu mamy drugie, o właśnie, no i tutaj nie ma zgodności, więc od razu mówię, że setup ciężki, 161 z tej D1 widzę, że no rynek się do tego gdzieś tam pomału przymierza, nie ma wolumenu, więc od razu mówię, że układ jest no, trudniejszy, bo nie ma zgodności FIBO fale wolumen, no ale reakcja na poziom, jak to reakcja na FIBO jest, tak? Pierwsza reakcja, więc możliwe, że rynek będzie to delikatnie odbijał, kontrował, na przykład wypełniając właśnie taką lokalną geometrię. Bardzo często idziemy do tej pierwszej geometrii 1 do 1, czyli tutaj potencjalny zasięg odbicia. No i dla mnie ten test będzie ponowny, czyli test Fibonacciego 161, powiedzmy na sesji popołudniowej, czy tam jutro będzie istotny, więc tutaj ten 161 ja uważam, że się przyda, ale może niekoniecznie teraz, tylko za kilka, kilkanaście godzin, więc jakby nie było, te poziomy Fibonacciego mogą ten dołek na walutach nam już pokazywać. Tyle na dzisiaj. Słyszymy się jutro o godzinie 18, no i codziennie w samo południe o 12, dlatego warto nas obserwować, zasubskrybować, dzwoneczek dać, żeby te powiadomienia wysyłane były do Was automatycznie. Nadajemy wszędzie na mediach społecznościowych, czyli Facebook, YouTube oczywiście, TikTok, Twitter. No i jutro bardzo ważny webinar o godzinie 18. Link macie na czacie. Dzięki za dzisiaj, miłego dnia, no i powodzenia na cały nadchodzący tydzień. Trzymajcie się.